Dobra, jestem.
No i próbuję gościowi kłada zabrać.
Co?
Benzynę wyjął.
Czekaj, chwila.
Ej.
Czekaj.
Jesteś?
Czekaj, chwila, myszkę naprawiam.
Kurwa, bo gość mamy, byśmy mieli dwa kłady, stary.
Serio?
No. Bo gościu tu specjalnie wyjął, podjechał kładami i wyjął benzynę.
Tak.
Myśli, że my benzyny nie mamy, nie?
No.
I stoją te kłady i się możesz na nie wsiadać, ale nie da się jechać, bo benzyny nie wziąłem.
A co, jest tutaj kład gdzieś?
No dwa są, no mówię ci przecież.
Tutaj obok?
No obok naszego domku.
To czekaj, ja killa wpisuję. Bo mi za ciepło jest, nie wiem czy...
I to nie takie złe, 800... 800...
Gdzie on jest?
O ja, to już lipa, teraz mnie rozstrzelają chyba.
A gdzie jesteś? Tam.
No tutaj przed domem, patrz, strzela do mnie.
Widzę, widzę. Dwóch ich tam jest.
Może go zabiję z dzidy.
Dwóch ich jest.
No to co, ale to są, zobacz co oni robią, oni trafić mnie nie mogą. Masz benzynę, to wsiadaj, wkłada.
Dostał. Siadam chłopie.
Ograni.
Siadam, siadam.
Ale nie ma benzyny.
Ja mam.
A masz jeszcze trochę, to odjadę drugim.
No to czekaj chwilę, ja go pierw wsadzę do domku.
Lol.
Ale żwała.
Ciekawe skąd są. Dobra, mamy drugiego, bo wziąłem benzynę z ciała.
Tak?
Otwieraj mi tam, czekaj.
Czekaj, ja muszę go wparkować. Ale żwała.
Ale ograni.
Dawaj. Jesteś?
No już pod domem, poczekaj, otworzysz mi?
No, otwarte.
Wie, da się wjechać?
Da się normalnie. Zrobimy garaż zaraz.
Zajebiście.
Mówiłem ci.
Dobrze, że zdążyłem, ty.
Ale no, bo oni się bawili, nie? Myśleli, że jakieś cioty. Zobacz, co jeszcze z jednego...
A tam jakiś drop został, nie? Z typa chyba.
No, zobacz, co z jednego wypadło.
No idę zobaczyć. Bo dostał ode mnie siekierą, a ty go doprawiłeś.
No. Ładnie to zrobiliśmy.
No.
I dwa kłady są. Trzeba będzie dom przebudować, pewnie nas wysadzą.
<laughs> Bo ja tu nic nie mieli.
No ale mamy swoje kłady, nie?
No.
Zobaczymy silniki. Stary, no żyć nie umierać.
<laughs> Zadanie.
Dlatego się warto na hangarach budować.
Bez kitu.
Teraz będą nam żyć nam nie dadzą. Ale zobacz, co z jednego wypadło.
No,
Coś lepszego.
co masz?
No zobacz.
O, rękawiczki. Sobie wezmę już wtedy.
Dobra.
<laughs> Fajnie. No nawet fajne silniki są.
No takie ma start. Będziemy sobie mogli jeździć. I dużo benzyny miał, zobacz. W jednym, zobacz, ile jest benzyny.
Wiem, widziałem. Trzeba iść szybko po glinę i po drewno, żeby totem wstawić u góry i przebudować garaż.
Ale to są nieogary, nie?
No, debile. <laughs> Jakie wędki. Masakra.
Fajnie, na start mieć tyle już.
No.
Trzeba będzie tutaj garaż zrobić, w podwójny murek.
No ja już robię ogólnie fundament. Z tyłu za domem będzie garaż.
Aha. Ale osobny robisz?
Co?
Osobny, nie?
Nie, na tym totemie.
Aha. No jak chcesz. No wiem, ale żeby się z domem nie łączył, żeby musieli 2C4.
No.
Ja jeszcze zobaczę, czy te ziomki są. Może jeszcze nam coś przywiozą.
<laughs>
Oni tutaj kontrolują ten samochód, co jest. Patrz, są, widzisz, już przyszli. Jeden już jest.
Tak?
No.
Czekaj.
Strzelać będzie do mnie.
Czekaj, bo ja mam lotki HP, nie za bardzo.
Ja go ugram, stary, to są zera.
Serio?
No, nie no, pompę ma, ale nie trafił nawet.
Idę ci pomóc.
Ma pompę, uważaj.
Nie tam.
Gonił. On ma niesławny.
No wiem. Dlatego go gonię.
Ups.
On dookoła naszego domku biega. Nie, już nie.
No, widzę. Trzeba by było sneakersy. Dostał raz. Szkoda, że broni nie mamy żadnej.
Dostał, umiera już. Albo z dzidy rzucę.
No dzik mnie najbardziej. On mnie nie trafił.
Kurwa, zajebał mi dzidę.
Kurde.
Ale mam strzały.
To z łuku właśnie. Ty z łuku, a ja go będę...
To raszuj.
Ja go raszuję, ty z łuku.
No. Ha, zbugował się. Uważaj.
Ja też.
Ale mam laga. Dobra, zbiorę go. Dzidę tylko miał. Łe.